Czemu Kacza Rzeczka nazywa się Kacza?
Bo tam są kaczuszki. Przylatują tam, jeśli po prostu przylatują tam, jak jest zamarznięty staw tam.
A ja jestem od ilu? 70 lat, 5, w Gdyni mieszkam.
A możemy zapytać?
Proszę?
Możemy zapytać?
No.
Dobrze. Dlaczego Kacza Rzeczka nazywa się Kacza?
Chyba że kaczki pływają tam.
Coś jeszcze?
No nie wiem co. Ta rzeczka jest starsza ode mnie, to ja nie mogę powiedzieć ci.
A nie wiem, dlatego, że tam kaczuszki mają jakieś takie miejsca, gdzie lęgowe. Chyba tak, no nic innego mi nie przychodzi do głowy.
Na przykład Kacze Buki na Karwinach, to takie, tam też taka rzeczka jest, nie wiesz o tym nawet, nie? To tam trzeba wybrać się Kacze Buki na autobusie, pisze u góry.
A dlaczego leśniczówka nazywa się leśniczówka?
Bo jest w lesie.
Nie.
Nie?
Niestety nie.
Aha, no to nie wiem, kochani, pomóż mi.
No słuchaj, ty jesteś z Radomia, ty powinieneś wiedzieć coś o Gdyni.
Leśniczówka. Leśniczówka, bo tutaj kiedyś był las, jest jeszcze las. Nie będzie nas, będzie las.
Bo zanim tu to osiedle wybudowali, to tu były stały dęby, drzewa i tu był leśniczy. Tam, gdzie jest spółdzielnia, tam stała leśniczówka. I dlatego i tu było wysypisko śmieci kiedyś, to wszystko zlikwidowali i postawili nowe osiedle i nazwali Leśniczówka.
Leśniczówka to według historii mojej żony, tutaj były te bloki, co tu stoją z tyłu za tobą. Była typowo leśniczówka, dom, tu mieszkał gajowy, tam leśniczy, który po prostu sprzedawał choinki.
A dlaczego leśniczówka nazywa się leśniczówka?
<laughs> Nie wiem.
Naprawdę nie wiesz?
Nie wiem, mieszkam tutaj ile? 2 lata dopiero.
A co robi leśniczy?
Drzewka sprawdza.
Strzela do zwierząt, ścina te drzewa i czasami i też pomaga zwierzętom.
Opiekuje się zwierzętami i daje sianko do paśnika.
A czym ty się opiekujesz?
Ja mam kotka i świnkę morską w domu.
Po co leśniczy? No pilnował, żeby choineczek nie brali na święta na lewo, żeby drzewa nie wycinali.
Drzew, żeby nie ukradli.
Coś jeszcze?
No i jeszcze, na zwierzynę uważa. No to co ma tam w regulaminie.
Co robi leśniczy?
Leśniczy pilnuje lasów.
Coś jeszcze?
Nie wiem, no dba o drzewa.
A o co pani dba?
Ja o przyrodę dbam.
Czy powinniśmy dbać o środowisko?
Jak najbardziej powinniśmy dbać o środowisko, powinniśmy jak najmniej używać węgla do ogrzewania domów, jak najmniej używać samochodów spalinowych, przerzucać się na energię elektryczną, energię odnawialną typu wiatr, woda. No żeby tak jak tutaj pani, która zadaje mi pytania, mogła w przyszłości żyć godnie, tak jak mój syn. Fajny mi to jest mikrofon.
Czy ludzie powinni dbać o przyrodę?
Powinni, ale i tak nie dbają, bo praktycznie nikt nie dba o przyrodę. Ale powinni.
A ty dbasz?
Staram się.
Czy pani dba o środowisko?
Bardzo. Segreguję śmieci i dbam o to, żeby właśnie nie kupuję dużo tych foliowych torebek i innych takich, tylko ekologicznych.
Chciałabyś mieszkać w brudzie albo w czymś, czego się nie da w ogóle eksploatować?
Nie.
Używać brudnej wody i nie wiem, chodzić po zniszczonej ziemi, bo to tak na to wskazuje.
Jak wygląda zima? Koniec stycznia, a jest bardzo ciepło.
Bardzo.
Środowisko, no, środowisko. No środowisko takie, jakie tutaj mamy. Musimy o to dbać. Bo inaczej to nas pogrzebie żywcem, nie? Jak będziemy tutaj oddychać, jak będziemy tutaj spacerować sobie. No. A kapsel gdzie będzie biegał?
No właśnie.
No.
Dobrze.
Aha, i jeszcze kapsel ma takie życzenie, nie? Żeby tutaj porobić gdzieś takie, no, jakieś stojaki, żeby można było pieski uwiązać, nie?
No tutaj ludzie z sercem tworzyli to osiedle. Osiedle, które właściwie tak dotyka jedną linią lasu, a dalej morze. No, czy może być coś jeszcze piękniejszego w układzie przyrody? Jest to piękna sprawa po prostu. I my młodzi, tacy sympatyczni, musicie też zwrócić na to uwagę, że mieszkamy w dzielnicy, która jest piękna. Teraz tylko potrzeba, aby ludzie byli piękni. To jest najważniejsze, tak?
No co, będziemy kończyć, tak?
No tak, no dobrze.
Bo ja muszę iść robić, jak zimno się zrobiło, nie?
Dobrze, dziękujemy.
No, no fajno.
Do widzenia. No to chodź.
I co?
Do widzenia.
Zostało tu utrwalone wszystko, tak?
Tak, tak.
I to gdzie to będzie pokazywane?
A, tak. Na YouTubie. Dla siebie.
A, takie coś, no.
Dla siebie.
To jest dzielnica Witomino, tutaj Leśniczówka, w ogóle całe Witomino to jest zaniedbane odnośnie tak, nie ma żadnego klubu dla młodzieży, takiej jak wy na przykład dorastające, żeby gdzieś pójść, coś, zająć się czymś.